Gracza do odblokowania na każdej postaci, jak masz za nią piąty streak ekstrakcji.
A na 10. jest unikalna ta. No.
Co jest unikalne.
Nie odznaka, tylko ta, ten.
Jest coś za dziesiątkę?
O, no jest takie zadanie.
Ale to dla każdej postaci jest inne, czy to jest jakby jedno już?
Jedno, że musisz mieć ekstrakcję 10 pod rząd. Na jednej. I to kurwa jest mega ciężkie. Ja pierdolę, ogarnij się ty kurwo.
A nie masz drugiego pada?
<laughs> Drugie jeszcze bardziej rozjebane.
<laughs>
Czaisz? Takie mi przysłali pady.
To chyba musisz jutro iść do sklepu i kupić pada.
Broń mi się nie chce wyciągnąć, zajebiście.
Ty masz teraz ferie?
Mhm.
No i napierdalamy w BF-a.
Różowego sobie kup, na pewno będzie działał.
O.
Różowy musi działać.
Myślę, że tak, ja kupiłem, powiem ci, mam tego z premiery, mam czarnego wersję, te nowe pady to już są drugie wersje, nie? To też są pierwsze wersje dalej, no to mam tego czarnego i póki co nie krakam, ale wszystkie działają.
Mhm.
No bo ja, no wiesz, ze sklepu jak kupione w abonamencie, w sensie z abonamentu, to oni tam pewnie wpierdalają jakieś <laughs> na tym, jakieś rozjebane.
Też...
Bo to pewnie nie, bo to nie można, bo to kurwa jak chcesz na ten, na reklamację, to musisz całą konsolę odesłać, takie pierdolenie się, wiesz co.
Ja dostałem. No Jezu. Ja dostałem z konsolą takiego, co mi prawa gałka Twistera tańczyła, potem jeszcze się lewa dołączyła i wszystko się bujało.
<laughs>
<laughs> Musiałem odesłać.
No i takie przysyłają, to są skurwiele, kurwa.
Ale czwórka też miała te problemy.
No ale nie aż tak.
No nie wiem, ja miałem 3 pady i 2 tak robiły.
I to...
Mam tego pada ekskluzywnego z The Last of Us, to on tylko żyje.
Dobra, no a po jakim czasie?
No, ten defaultowy, co miałem, to 2 lata chyba, czy 3 lata tak na nim grałem, to działał.
No, a mój pad to ile?
A
Po pół roku?
Ja.
ten złoty to nie był rok nawet. Ej, gdzie my biegniemy, bo ja się trochę zgubiłem.
Nie wiem, ja biegnę za tobą.
Alvaro, a macie znacznik ten?
A dasz kamizelkę?
Ja też to tam.
Kurwa, ja zapominam, że tym zjebem gram.
Właśnie. Andrzej, Andrzej.
Ja ci tu zaraz
Andrzej
A mi?
palnikiem jeszcze zabieram.
Dur. No kurwa, bo...
A mi to co?
Zablokował grubas.
<laughs> Ten z tym palnikiem, kurwa, łazi. Ja. Teamplay.
Ej, mamy pojazd.
PTF-o, nie? To jest...
Mamy pojazd, jak chcecie.
O, będę kierował. Nie będzie mi się kamera, kurwa, <laughs> wyginała. To jest plan, rzeczywiście.
O, przyjechało do nas. I co to zabierze do góry teraz ten kontener? Jo, jadę, patrz! <laughs>
<laughs> Co jest? Nie wiedziałem, że takie coś jest.
No i zrzucił gościu szarika, to nie wiem, czy jest sens brania pojazdu.
Ale pa, jadę dalej.
Gównem jest ten szarik. Biorę pojazd.
Elo.
Pa!
Pa!
Ej, ten pojazd nie wyląduje tu, czy wyląduje na tym gównie?
Oj.
Dobra, wyląduje.
<laughs> Gdzie ja jadę?
Słuchaj, dotknęliśmy pojazdu, jeszcze żyjemy.
Bo to nie ten.
O, ten jest bezpieczny.
Dobra.
Tak naprawdę to jest cywilny pojazd. A co tam tego się zrobił? Co on robi?
Dying Lighta dwójkę kupujesz na premierę? Czy nie?
I ja?
No, no, no.
Nie, nie.
Amator.
Ludzie są chyba, nie?
No nie wiem, ja strzelam do wszystkiego, wiesz?
Przed nami są ludzie. Z prawej gdzieś.
Jak bardzo przed nami.
Słyszałem strzałę.
O, ale kurwa wjazd na mapie.
<laughs>
Zostawiliśmy randoma trochę, wiesz?
No i chuj mu w dupę. Sprawdź, ile ludzi jest.
Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem składów.
O kurwa.
Nie pamiętam, czy z nami, czy bez nas, no ale to dużo. Tak czy siak.
Poproszę o podwózkę.
<laughs>
Gościa ma tam go, chłop.
Dawaj.
Kurwa, weź się przesiąść na kierowcę, bo mnie chuj strzeli. Nie wiem, gdzie ten random spierdolił. To ile się z nim jebać, tylko żeby potem...
Na kontenerze.
Drugi mnie dojechał, dwóch na moim trupie. Podniesienia potrzebuję. Jeszcze jeden z kontenerze, Grzegorz. Daj, żeby nie dali info.
Ojej.
Skąd? Ten z konteneru?
Nie wiem, szarik, wiesz.
Podnieście Florexa, bije tego z konteneru.
Spierdalać?
Nie.
Ja mówię, no.
Ja też nie żyję.
Albo spierdalam.
Kurwa, ja jestem do podniesienia, wiesz? On nie po mnie nie przyjdzie. Jak możesz sflankować i podnieść mnie.
Nie, wyłóżcie się, wyłóżcie się.
Nie dobili.
No to daj respa. On też dał respa, także oni też będą żyli, kurwa. Lecę mu na pizdę, jak tylko się zrespię. Czy nie?
Jeszcze nie wiem. Kurwa, nawala przy mnie już.
Musisz przeżyć, nie?
Mhm.
Zmakaj nad tą, nie biegnij tędy, makaj nad tą będzie.
Dobra.
No, już lecą. Dawajcie do mnie do auta i spierdalamy. Mam ludzi! O kurwa! No i chuj. No biegnijmy. Daj ten, odrodzenie już. Od razu.
Ja widzę cały skład, wpierdalam się im na plecy.
Tam. Biorą nam auto.
Co nam biorą, kurwa?
Auto! Pa.
<laughs> W czas. Ty tam wszystkich zabiłeś już?
Prawie. Nie ląduj na ziemi.
Lawa to parzy? Znaczy, kurde.
Nie, no ja nie mogę grać, no. Kurwa.
Zdupcaj lamusie.
Mhm.
No ale tu się nalęgło teraz. A ja nie mogę wam pomóc, bo mi kurwa celownik w powietrze lata.
No i zabił mnie. Grzegorz, podaje odrodzenie.
Grzegorz leży.
Ktoś żyje?
Tak.
On dał odrodzenie. Kurwa, tu jest dwóch powalonych. Nie!
Wyeliminował. Dobra, zabił ich.
No dużo miał do zrobienia, jak ja ich tam wszystkich zabiłem, tylko jeden został, nie?
No to trzeba było powiedzieć, kurwa, ja nie wiedziałem.
Dobra, on
No mówiłem, że jeden został.
Ludzi mam, kurwa!
ma kozacki kapelusz.
On przeżyje, dobra, ja ląduję na nim, zabijam ich, kurwa.
No i dobra.
Gdzie jest Alvaro?
Ale tam jest dym.
Jeden położony.
Tak, to powaliłem też, ja też jednego powaliłem.
Dobra.
Zabiłem nawet.
Jeden, drugi ucieka na pewno. Tu szarik kurwa jest, ja pierdolę.
On jest na dobicie na szarik, wiesz?
Ja od drugiej biegnę mu.
Mam jeszcze jednego gościa na plecach, widzicie gdzie jest?
Tu jest położony jeden.
Na pingu.
Jeszcze nie wiem, gdzie jestem.
Chodźcie do mnie, zraszujemy ich. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nie, to nie jest dobry pomysł, bo oni się zrespią, to oni będą lądowali. Widzicie?
No, nie, może spalmy gumę stąd, co?
Będą na kontenerach będą.
No idźmy stąd, bez sensu się iść. I tam mamy dysków dużo, możemy się przebiec.
Ale fajnie się strzelało.
No widzę, wylądowali już.
Te już są na ziemi. Nie wiem czemu, jak gościa powalisz, to tyle trzeba kulek w niego włożyć, zanim go zabijesz, to jest hit.
Dawajcie na...
Więcej niż żeby powalić.
No tak.
<laughs>
Tak jak TD.
Ma sens.
A w Warzone jest to samo. Tam byłem kamzę, ale jesteście za daleko.
Kurwa, ja się boję tej wody, nie wiem, czy mnie nie zabije. No, żyję.
Nie, dobrze jest.
Auto tu jest jeszcze zajebiście.
Nie dotykaj.
A to w laptopie to wiesz.
A to w laptopie, kurde.
Dobra, to wyjdźcie, wy z tym gościem idź w lewo, to macie też kapsułę.
Nie, nie, idę w lewo. Grzegorz, zatrzymaj się na sekundę.
A ja mam fulla tych, kurwa, bez sensu.
O mnie jebią te kapsuły.
Chodź już. To jest exp, to jest PTF. O, nie mam ludzi? Nie mam botów od chuja, nie idę.
Boty to w końcu postrzelam.
No to chodźcie, bo jest ich kurwa chyba z 8.
I leżą.
Dobra. O, tu jeszcze szarik. Zajebiście. Mam tylko jedną drużynówkę, to tak średnio. Dyski bierzcie, chłopaki.
Cześć, sprawdzam, ile ludzi zostało.
PTFO.
Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery składy oprócz nas chyba.
Dobra. To jest... O, na drugą ewakuację już, o chuj. Zaraz będzie pokazana gdzie jest. Oby u nas.
No.
Tak tutaj, o w tym miejscu powinna być. O, tutaj gdzie stoimy.
Byłoby sztos.
No, podjedziemy najwyżej.
Gdzie?
Oho, no daleko.
No, na drugim końcu mapy, ale nie przejmuj się.
O! Mamy, damy pojazd, dam pojazd. Nie jedziemy.
Intencje były jak najbardziej na miejscu. Random.
Mhm. Boty?
Kurwa, boty. Ta.
Już się wystraszyłem.
Zdupcamy stąd, chodźcie do samochodu. Czy bijemy boty? Jeszcze możemy podbić boty.
No to bijemy boty. Dobra, wsiadać.
No, dzięki, Grzegorz.
Nie ma problemu. Po prostu wiem, że to sprawdzi
Dobra,
No!
środek.
pierdol go.
No jest.
Dwa szariki, kurwa, za nami.
O, szkoda. Stracam się trochę.
Ale mamy chyba jednego jeszcze do dyspozycji.
Co wy tu robicie, chłopaki?
Dobra, gdzie to jest?
Trzy składy oprócz nas.
Ole chujowa.
Nie, z nami.
Już ktoś tam jest na ekstrakcji, jak coś.
No, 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 widzę, widzę.
Tak, trzy składy jeszcze bez nas.
Tylko nas nie zabij po drodze. Sprawdziłeś, Grzegorz?
Ta, za mało jest tutaj.
Tak.
Bez nas trzy, tak?
Bez nas trzy.
Czyli siupa. Dobra. Jakby to zrobić teraz?
Uuu.
Tutaj jakoś.
To są gracze, czy są boty?
Wsiadam.
Jeden leży. To są boty. A ustawiliśmy tak, żebym nie dostał headshota od kogoś?
Ta, nie, nie dostaniesz, nie dostaniesz.
Dobra, to jest gracz, to jest gracz, to jest gracz. Nabijam kurwę. <laughs> Zakrada się po nas Borys. No i wypierdalaj.
Widzę?
Dobra.
Dobra.
Nie wiem, czy na tym daszku nikogo nie ma.
Jeszcze jeden tu jest.
Przegrzałem. Dacie radę?
A.
Dostałem hita jednego. Powaliłem gościa w krzakach. Nie wiem, czy wysiadać, czy zostać.
Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj już.
Ja cię przyspawam, mordo.
A, auto podjeżdża. Zostań może. Auta nie ma.
Nie widzę. No i zajebiście.
Dobra.
Jeden kolejny leży, kolejny leży.
Ląduję już, kurwa.
Nie wiem, czy tam boty biegną.
Dobra, siedź tam, siedź tam. Dobra, to podjedź tym.
Grzegorz, siądź podwieź mnie pod tego samego Beniamina. Tyłem, nie tyłem, jedź tyłem. No dobra, jedź przodem.
Dobra, jadę tyłem.
Wchodzą tam już, ja pierdolę.
Dobra, wychodzę z tego.
Wiedźcie im tam od tyłu.
Grzegorz, wsiadasz na pilot.
Kurwa!
Podnoś, Grzegorz, Grzegorz, podnoś, Grzegorz, podnoś.
Wieżyczka mi zabiła. Do środka.
Zabiłem, zabiłem.
Wchodzę. Kurwa, baguję się.
Easy.
Dobra, jest.
Easy.
Oh.
Jest!
<laughs>
Nie wiem, powiem wam, że taką rzeźnię tam przeprowadziłem.
No, bez kitu. Ale dobrze się ustawiliśmy.
Widzisz, jak się spawarka przydała? Widzisz?
No, <laughs> bez kitu, co jest? Już byś leżał.